Cześć, dzisiaj coś dla osób, które chcą uciec od zgiełku miasta. Dom w Prusicku. A jego trzy największe atuty? Posłuchajcie. Cisza, przyroda i rzeka za domem. Wytrzymajcie do końca, bo tam będzie wisienka na torcie, a tymczasem chodźmy do środka. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Powiem Wam prawdę, że nie umiem łowić ryb, ale Ty masz szansę złowić klimatyczną nieruchomość znajdującą się w tych malowniczych okolicznościach przyrody. Jeśli zainteresowała Cię oferta, zapraszam do kontaktu.